¿Quieres?
By the way, Mariusz mówi co, początek sezonu już po trzydziesty szósty level. Bruch.
No.
Zauważył.
Pierdolę. Ja i tak nie mam kasy na karmę.
Ma piorun Zeusa! Jak on działa?
No zaraz będziesz miał.
Nie mam. Skąd mam?
Będziesz miał.
Ciekawe jak.
Nie budu.
Zobacz.
Zabiłem kogoś. Piorunem.
Source, trust me.
Kurwa, no działaj!
Tru, tru...
Mam... Miałem przecież dwa ładunki!
Chuja do dupy miałeś, Damian. Przykro mi. Tak też się zdarza.
Mariusz, ma, koło mnie jest piorun Zeusa, bierz go. Bierz piorun, napierdalaj.
Mam kartę twoją. Ty, mogę cię podnieść. Ej, ja cię idę podnieść, Damian.
No. To podnoś.
Kurwa!
Co się stało? A, okej.
Wysadziłem typa, ale... Jak typa wysadziłem, to krzyknąłem takie mocno.
<laughs> Czemu sześć osób? Siedem osób obserwuje Łukasza. Osiem osób! Łukasz jest sławny, osiem osób go obserwuje.
Bierz piorun, Damian.
Wiem.
Deus mój!
Eee!
Nie no, ty to Damian jesteś kurwa zajebisty, nie zmieniaj się.
Gdzie masz tego gościa?
Mam coś lepszego.
M- możecie po prostu kartę wziąć tam koło waszego...
Czekaj, bo mnie ładuje, kurwa, ten koleś. Gdzie on jest? Za filarem chyba.
Skurwysynek klata.
Kurwa, no.
Jezu, zawału dostałem.
Co to jest za szajs? Nie, no te bronie są rozjebane! Ja zastanawiam, czemu Damian zawsze jakieś, kurwa, memiczne tańce kupuje. <laughs> Bruch.
Base.
Po ten, po ten Galactic Base. What the fuck is that, bro?
Że zawsze możemy polecieć tam, nie? Bo tam jest jakaś wyspa.
No, też tak myślę.
<laughs>
Dobra, to my z Łukaszem lecimy tu, a ty, Damian, yy, lądujesz z nami, ale płyniesz tam. <laughs>
Jest.
Wikingowie.
No Damian, youtuber, jesteś z kamerą, musisz pokazać, czy tam jest jakaś ukryta cywilizacja.
Kurwa, no naprawdę kilka sekund.
No, kurwa, no! Chłop się, Damian się to tak szybko wyjebał, że nawet nie miałem okazji, kurwa, strzelić, no.
Damian, płynę ci wpierdolić. Pijam na pizza?
Hades, dzięki!
Mamy karnet.
Mamy wpierdol. Operator w lesie, mamy wpierdol!
Pewnie jo.
Zeus, your son has come.
Nie mam broni, ale odpaliłem to.
Kurwa. Ja mam broń.
Ale ja broni nie mam. Dobra, po powodzenia, idę broń dalej.
Masz broń, Mariusz! Jest!
Nie czekaj, już mam. Dobra, bierz wszystkie bronie, bo nie wiadomo.
Mam kewa.
Jakiego aj mama?
A kurwa, on wysysał życie!
Gościa, gościa ma... Gościu wam plecy robi, Zeus, Zeus, Zeus wam wali.
What the fuck?
No. Damian bi...
Powalił mnie, powalił mnie, Damian tutaj, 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 dwóch. Damian, mam piorun Zeusa mam.
What the fuck? Wypierdalaj! No skurwysyn!
<laughs>
Przeciągnął mnie kutas!
No i masz.
Chodź, dawaj.
Damian, chodź tu. Masz, bierz.
Najpierw ciebie chcę kurwa zrespić. Dobra, dawaj to.
Czekaj, teraz jak już tego mnie podniosłeś, to ja...
Damian, a ja to co kurwa?
Idę po ciebie. Błagam, nie napierdalaj mnie.
Five years later, e, za górami, za lasami. No niestety Wiedźminem to nie jestem.
Krz, krz. A. Dobra, go. O, to powiedział oło! Jezu, piorun! On powiedział oło!
No, bij go kurwa, nie.
Zaraz, bo chłop tu jest. Dobra, nikt mnie nie przeszkadza.
Co mnie bije? No. No, a kolejni, no super.
No nie, on maloła już! No! Nie!
Nie no. Many.
Ja potem idę Z W na chwilę.
No, nie zgadnę. Do jakiegoś sklepu.
Piesełem.
A, już myślałem.
No, pieseły. Bogu. Pieseł zajebisty.
No już kurwa ko mnie siedzi i czeka.
A, to wypuść go przez okno.
Ja będę szedł przed osiemnastą z pieskiem.
<laughs>
<clears throat>
W, przy, w przypadku Damiana, nie wiem, czemu po prostu nie kupił jakichś, jakichś schodków z jednej i drugiej strony okna dadzą i pies będzie sobie wchodził i przez okno będzie wychodził, potem tylko zawoła i wróci.
Mm. I don't know. Ale się domyślam.
Albo, albo do kosza go wrzucić, sznurkiem podciągnąć, zawołać, do, wchodzi do kosza, wciągasz do środka i na pewno każdy jako dziecko miał taki plan, żeby psa wysłać jakimś koszem takim, jak ktoś mieszkał, nie wiem, na piątym czy na którymś piętrze, no to na pewno ktoś sobie pomyślał, hmm, nie chce mi się z psem wychodzić, wyślę go przez jakiś koszyk i po prostu sznurkiem go na dół opuszczę, potem z powrotem wezmę. Wynalazki.
Jak to ci smutno, o co come on?
No zajebałeś Zeusa, chciałem się piorunem.
<laughs> Mom said it's my time on the Zeus now. Let's go!
Mam nadzieję, że się wyjebiesz.
What the fuck?
No fajnie też bym się chciał kurwa pobawić.
Bro, what the fuck?
Nikogo nawet nie zabiłeś.
Cheetos. Te Zeusa? To masz.
Ty nie... A ten to ja już mam, tylko że ten to też dwa użycia.
Gotowy?
<laughs> Nigga!
Oh no!
Strike me down, Zeus. You don't have the balls.
No kurwa!
Vegeta tam był!
Nie wiem po co gościu ścianę otwierał.
To był jego największy, to był kurwa jego zły, największy kosz.
Dobra, ostatni ładunek idę na bossa zostawić. Idę bossa robić. No i tak się pewnie nie nagrało to, kiedy pierwszy raz użyłem Zeusa i krzyknąłem nyga i zabiłem dwóch typów.
Nagrało się.
No, będzie kąt. Chwila, ko nie, kobiety chyba szybciej biegną. Nie wiem. Zamknij mordę, masz pioruna! No kurwa.
Serio?
Tak, because why not?
What the fuck?
Dawaj go.
To heaven and earth! I am alone, the honored one!
No bo on jest...
O.
Ej, no!
Bierz medalion.
Ja chcę broń.
Eee, meme!
Bo... A, a nie, dobra, nie chcę. Daj, bo to, bo to jest P M, ja chcę żeton.
<laughs> To, ale to było dobre. Through heaven and earth, I am alone, the honored one. Ej, pokazuje nam, że mamy żeton.
Nie, naprawdę? E, pomocy.
Czemu?
Czemu, czemu mi jakieś czaszki starego gonią? No, dzięki.
O, dzięki.
Ej, ale... No kurwa, nie, chuj, nie dość, że mam mityczną broń, to jeszcze kurwa ten. No me, me.
<laughs> O.
Pierdalam, widzimy się w latach dwa tysiące dziesiątym.
Co?
Nie wiem. Kurwa, skrzydła mi się palą. Eee.
<laughs> Łap gołębia.
Co tam jakieś czaszki starego gonią? Eee.
Łap gołębia.
Meme, weź to ode mnie.
Czemu?
Dobra, już zniknęło.
Łap gołębia.
Romansa powiedziała, że nie... O, akurat zadanie zrobię. Muszę typa trafić tym, tym. Lecę. Lecę, bo chcę. I wyrucham ci matkę.
Dawaj, dawaj, lej go.
Nie no kurwa no.
Naprawdę?
Tak naprawdę, czemu ty, czemu ty, ile ty kurwa biegniesz do nich? Powiedziałem, że ty biegniesz, no. Nie no.
Kurwa.
Ten kurwa Spider-Man zadychę, no kurwa, widzisz, że na typa lecę, to on kurwa strzela w miejscu zmieni. Oni się podleczyli. Nyga,
No kurwa!
Jakiś, jakiś czarny chuj cię zabił. Ten czarny chuj wygląda jak, te, jak, te, jak ten gościu, co na czterech rękach wtedy w Robloxie chodził.
What?
Ten jakiś ruskiego techno, czy oni się ruchają w samochodzie? A przynajmniej pokazuje ikonkę, jaką rangę masz w końcu obok siebie. No. Kurwa, Spider-Man w brązie, no. A Miles Morales to nie jest czasami gamerem? Czemu on ma tylko brązę?
Jak wezmę zaraz Canon Event, to kurwa będzie Canon Event i to że każdy kurwa będzie miał brązę.
Czemu słyszałem jakieś fakira?
Może znaczy wojenki.
Obojętnie czy mnie wydymają, czy nie.
To cię wydymają.
No ty tak powiedziałeś.
Nie.
Tak.
Zobacz w nagraniu. O. Piotr!
Eee, zostaw go. Co on robi?
Jest go. Czekaj, może się czytać coś zrobić.
Ale chwilę to... Składa... Dawaj, składamy go w ofierze. Chodź tu, kurwa. Dobra, ba... dobra, kto, kto go trafi na środek? Kurwa, nie trafiłem.
<laughs> Ej, bo ktoś leci. Trafiłem!
Hmm.
Trafiłem go. <laughs>
Kontynuuj. Co to?
Nadal wrócę twoje los.
Dobra, walimy bossa na mordę.
A jest?
No, jest.
With this treasure, I summon Mahoraga.
Pyk. O.
Zeus kontra Zeus!
Czy, czy, czy on się powiększył?
What?
<laughs> Face tu? Kurwa.
Kurwa, to?
Ej, bo Fortnite się w jakiegoś Elden Ringa zamienił.
Kurwa, second phase.
<laughs> Kiedy ukończyłeś ledwo bossa z jednym H P i odpala się drugi face.
Pokonaj Zeusa!
Ja nie chcę.
Aaaa! Zeus kontra Zeus! Oh, through heaven and earth, I am alone, the honored one!
Czy on... Czy on jest kurwa większy?
Tak. Okej. Okej.
A jest tu jakiś save? <laughs>
Jaki save?
Ta, nie ma. Może jakieś safe'y są.
Zaraz, czy po pociąg w ogóle jeździ? Jeździ.
Nie, kurwa, powiększyli tory tylko po to, żeby nie jeździł.
Smart.
A, czyli w skrócie, jak przejebać pieniądze? Rozszerzyć drogę y, dla pociągu bez pociągu.
Uwaga, komar!
Wydałem swoje ostatnie pieniądze, aby go wynająć.
A to zajebiście, teraz ci rozpierdolę dom.
To nie mój dom. A tam chłop. Dawaj.
Zrobimy mu nalot.
Dawaj, gołąb.
Nie ma go. A, widzę. Niga! No, serio? Zjebałeś.
Masz tu kolejnego kolegę. A tu kolej... Chłop to myślał, kurwa, że użyje do końca swojego Zeusa. Bruch. Zeusa się wali jak kurwa jest rozpierdol, a nie kurwa jak jesteś na otwartym polu. Łap. Ej, zajebałem chłopa, który używał tego pioruna i nie zmarnowało mu, wiesz, staka. <laughs> Boty.
Niga!
To co zjebałeś?
O kurwa, jak w rokecie! Jaki kawał przeleciałem. Chłop ma Zeusa i się boi. I chłopcu miał rifta, ale go minął. Niga!
天上天下、唯我独尊。順転と反転、それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式、紫。
Through heaven and earth, I am alone, the honored one! Zabiłem.
A co Łukasz zawsze mówi w Rainbowle? Yy, yy, że dodatki...
Eee, przed nami?
Masz skrzydła?
Nie, ale chłopa trafiam jakimś cudem.
Dobra, masz Usain Bolta, leć. O kurwa, ile typa, lecimy!
Dobra.
Niga!
Kurwa, wypierdoli się chłop, bo nie tego.
No czemu skrzydeł nie wziąłeś? Lecę na dół!
What the fuck?
No. Albo, albo wyjebać się na dole, albo ten.
To ja biegnę.
Mam nadzieję, że tego lutu nie...
Zaraz.
Lutu mam nadzieję, że nie zajebem, bo się cofnę najwyżej.
Kurwa, postaram się teraz szybko cię.
No kurwa, masz buty Usain Bolta, biegnij no. Bo kurwa, bo, bo, bo się wkurwa i po prostu już ten karnet skończy.
Bota mi wyjebało.
Eee... A, bo piorunem ci pierdoleli. Albo boty działają teraz na zasięg twojego internetu w realu. Ale nasz internet jest chujowy, to boty nie wytrzymują presji. <laughs> Dobra, wracaj się tam. O, typa powalam, co ja zrobiłem?
Naprawdę?
Jak to lek... W, jak, w, jakim, w jakim sensie ja lekko typa popchnąłem?
Jest! Rozjebani, bierz lód.
Go!
Bierz lód, bierz lód. <laughs> Bierz Zeusa i to.
O, wezmę sobie ten żeton w sumie.
I bierz tę pompę. Bierz szczególnie medalion. Czekaj, masz kewy. Kewuj się.
To wszystko fajnie, ale ja chcę się cofnąć po mój lód, bo tam była moja snajperka.
Wyjebałeś się gdzieś tutaj na dole. Jest.
Od razu mówię, że chcesz shotguna możesz wziąć, bo tam był legendarny ten mój ten.
Chłopie, zostały tylko trzy osoby.
Pompę sobie weź. To jest ta, co ja używam, ta legendarna. No tu masz.
To jest target, to jest pompa? Nie mam taką pompę, mam.
No.
Ja to już mam.
Ale moja jest lepsza.
Bruh. Come on. Bo z strefą może zaraz iść. Trzech typa, robimy to. Through heaven and earth.
Many, co ty, ja ich, ja ich Zeusem zabiję.
Ja też. Auto! Through heaven and earth! I am alone, the honored one! Jak spierdalają.
Trafiłem!
Ja też nie trafiam, ale kurwa, jakim to auto nie padło?
Gdzie oni kurwa są?
Nie wiem.
A, widzę.
Widzisz? Nie rób niczego głupiego!
Nigga.
Let!
No ale, no ja no kolejnego musiał mi podjebać, no kurwa.
Let's go!
Dzięki. Dobra, od, o, bo...
Poseidon.
Co? Są jakiegoś questa ma, czy co kurwa, bo jakieś dialogi robię. Nie wiem. Tam pokazuje mi dwie postaci do wynajęcia. A tego można wynająć?
Jeszcze nie wiem. Ale...
Zapytaj ono, ale co ja mam zapytać, no?
Nie wiem, może się go zapytać jakieś tam na przykład, nie no, underground albo coś w stylu.
Ale to była baba, no o co zapytaj się. Hej, laska, chcesz się ruchać? Chyba nie chcę, bo nie było opcji wynajęcia.
Co w ogóle twój medalion daje?
Nie wiem.
Bo mój jest o szybkości, pisze aspekt szybkości.
Ja mam aspekt zwinności.
To znaczy, że, nie wiem, staminę masz?
Dobra, wygrywamy to.
Czekaj, patroluję teren.
Zwłaszcza Damian, bo Marek coś tam ostatnio grał.
Eee.
Tam?
Pam, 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 pam.
Nie bij go!
Dawaj, lecz go. Dasz radę?
Uwaga.
Through heaven and earth, I am alone, the honored one! G G.
Nyga. Huśtawka. Dobra, zobaczymy, ile do rangi da.
Ej, through heaven and earth, I am alone, the honored one.